W takim bloku mieszkać, sorry, przesada dla mnie.
Czemu?
No nie mogłam trafić.
Aha, no ale przecież za pierwszym razem jak ten już chyba trafiasz bez problemu.
Że co?
No w sensie, że za pierwszym razem jest ciężko trafić, potem już normalnie trafiasz, jak drogę zapamiętasz.
No niby tak, ale dajże spokój. Co ty, bawisz się w streamera?
Tak, bawię się w streamie.
Robisz teraz streama?
No. Rozmawiamy, tak, bo Prime M A jakieś leciało, komentary. I sobie, o, tu właśnie włączniki.
No bez jaj, bez jaj robisz teraz.
Czemu?
No weź, że to wyłącz.
A to też możesz zgasić? A dobra, niech, niech się pali już, chuj.
No.
Daje klimat śmieszny.
Nie no, masz robić zamiar robić streama teraz?
Nie. No ale to tylko do godzinkę jeszcze, bo do dwudziestej drugiej.
No nie, no chyba sobie jaja robisz, chłopie.
Byłem zadeklarowany. I już tu obiecałem wszystkim, tu już mówię, na kolanach mnie prosili, mówię, dobra, dobra, to to jest...
Nie, to ja wracam.
Nie, musisz wracać.
Nie, ja wracam. Wracam.
Ja to wiesz, fajnie będzie, sympatycznie.
Nie, ja wracam, wiesz.
To można jakieś co coś zjeść, jakieś drineczka walnąć na rozluźnienie, porozmawiać sympatycznie o życiu, coś o, poreagować na TikToki.
Nie. Nie, nie.